Powiedz, Oliwia, czego ty oczekujesz od nas?
Jakiejś zmiany, żebym się poczuła kobietą na nowo.
Ja myślę, że dzisiaj się poczujesz ładniejsza i tak zostanie, wiesz, bo ty jesteś bardzo ładną dziewczyną, więc tam naprawdę niewiele pracy z naszej strony będzie potrzebna.
Mam nadzieję.
Jak, Oliwia, się czujesz po dzisiejszym dniu?
Odmieniona o 180 stopni i nareszcie jak kobieta.